W dzisiejszym filmie zamieszkałem w głowie Luczka, gdzie każde kolejne piętra kosztują coraz więcej diamentów, a wykonując różne zadania będę na nie zarabiał.
Zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, jaki jest twój ulubiony youtuber.
Obejrzyj do końca, żeby zobaczyć, co skrywa Luczek na tajemniczym piętrze.
Muszę gdzieś w końcu zamieszkać, ale pierwsze piętro jest tu takie drogie. Skąd ja wezmę tego jednego diamenta? O, tutaj na rzece jest jakiś sklep. Tanie diamenty, co to jest? Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, jest opcja zarobienia jednego diamenta. Pasuje to panu?
Oczywiście, dobra, tutaj muszę wejść, coś zrobić.
Musi pan wejść i przejść jeden poziom.
O, ja cię kręcę, dobra, to ja tutaj się na to piszę zdecydowanie, bo ja muszę tutaj zarobić jakoś na dom. O, dobra, dziękuję bardzo.
Powodzenia życzę.
Jak zarobię jednego diamenta, to będę mógł zamieszkać w apartamencie Luczka. Ej, tu jest jakiś parkour, dobra, wbijmy sobie tutaj. O, uwaga, tu są jakieś miny, ja nie mogę na nie tutaj nastąpić, bo nastąpi wybuch. Ej, <gasps> mob spawner tu jest. Ej, jak ja mam go teraz zniszczyć? Ale chyba jest dzień, nic się tutaj nie zrespi. Ja mam przynajmniej taką nadzieję. Ej, ale jest skrzynka, dobra, super. Ej, weźmy... <gasps> Diament, dobra, mamy diamenta. Dobra, kupmy sobie tutaj pierwsze piętro. Uwaga, rzucam. Wow, diament zamienił się tutaj w dźwignię. Parter, dobra, mogę sobie w końcu wejść na parter, czyli mam swoje własne mieszkanie, dobra. Otwieram tutaj. A jeśli lubicie Luczka, widzowie, zostawcie łapkę w górę. Wchodzimy tutaj do środka, Sweet Home. Ej, dobra, jesteśmy na pierwszym piętrze. Ej, jak tu super wygląda. Ej, mamy tutaj, możemy sobie tutaj spać na krześle, jest naprawdę super. Ej, mamy tutaj zbroję, tutaj designerskie ciuszki z tutaj ze skóry minecraftowej. Ej, dobra, mamy tutaj narzędzia, to też się bardzo przyda do wykonywania następnych zadań pewnie. Ej, i mamy tutaj obraz, dobra, jakiś obraz. Ej, tutaj jest Luczek i Pimpek i oni patrzą na Skibidi Toilet. Ej, co się dzieje? To jest przerażające. W sumie znudziło mi się już to mieszkanie. Ja chciałbym wejść na kolejne piętro, ale kurczę, nie mogę się tu dostać. Muszę, dobra, muszę zarobić kolejne diamenty w tym sklepie.
O, to znowu pan. Chciałby pan może zarobić więcej diamentów?
Oczywiście, jestem tutaj na głodzie diamentowych. Potrzebuję ich więcej, żeby zarobić na moje mieszkanie.
Dobra, to niech pan przejdzie ten poziom, dostanie pan wtedy sześćdziesiąt cztery diamenty.
Ja, sześćdziesiąt cztery diamenty, to już trafię na kolejny tutaj wyższy poziom. Lecę wykonywać to zadanie, ale super, dobra. Chodźmy tutaj, ej, jakiś korytarz straszny, mam nadzieję, że tutaj mnie nie porwie żaden katnap ani nikt. W ogóle fajnie wyglądam w tych designerskich ciuszkach. Ej, tutaj jest park trampolin, normalnie trampoliny tu są, dobra. Ej, ej, jak się po nich ciężko skacze. Dobra, o, udało się, dobra, teraz chodźmy tutaj. Dobra, też się udało, myślałem, że to będzie cięższe. Dobra, dobra, skaczemy, ale w ogóle fajnie można na tym sobie skakać. Ej, super jest. Ej, tu jest jakiś quiz, jakieś ciężkie pytanie matematyczne. Ile to dwa plus dwa? Dobra, yy, powiedzmy, że cztery. Dobra, dobra, przeskoczyłem, jest naprawdę super, lecimy dalej. Ej, tutaj mogę skakać po dzwonach, ale śmieszne. Dobra, lecimy po dzwonach dalej. Ej, tutaj jest jakaś pajęczyna. Ej, mam nadzieję, że nie będziemy mieli do czynienia z żadnym pająkiem. Dobra, przejdźmy tutaj szybko, uwaga, uwaga. Dobra, przejdźmy tu. Ej, co to jest? Co to jest za potwór? Ej, ja nie mogę. Dobra, muszę, muszę go zniszczyć. Ała.
Ja nie mogę, ej, co to było? Ej, napiszcie w komentarzu, widzowie, jak to mogło się nazywać, bo pierwszy raz widziałem takie monstrum normalnie. Ej, dobra, mamy tu skrzynkę, dobra, no i mamy piękne diamenciki. Dobra, kupmy już sobie tutaj drugie piętro. Uwaga, rzucamy. O, dobra, mamy, mamy tutaj dźwignię na pierwsze piętro. Dobra, wchodzimy na piętro i uwaga, uwaga, co my tu mamy? Jo, ale tu jest przytulnie i ładnie. Mamy tutaj nawet enchant i tutaj skrzynka, kowadło, wszystko. O, nawet żelazne rzeczy i kolejny obraz. Ej, ty naprawdę, ej, czy wy widzowie myślicie o tym samym co ja? Czy Luczek ma dostęp do hasła i tutaj konta Pimpka? On zna jego hasło. Ej, o co chodzi? Ej, hasło czerwony. Ej, mam nadzieję, że tutaj nikt z was się nie będzie chciał zalogować na konto Pimpka, bo może mu to przysporzyć różnych problemów. Dobra, ale ubierzmy się już tutaj naszą żelazną zbroję i tutaj weźmy nasze żelazne narzędzia, żeby mieć tutaj rzeczy, żeby zamieszkać na kolejnym tutaj piętrze. To będzie naprawdę <laughs> niesamowite. O, witam, witam jeszcze raz, proszę pana. Ja przyszedłem tutaj zarobić kolejne diamenty, dwieście diamentów tym razem, żeby kupić już najwyższe tutaj piętro. Jest taka opcja?
Oczywiście, że jest, ale ostrzegam pana, że jest to jeden z cięższych poziomów. Nie wiem, czy da pan radę.
O, ja cię kręcę, no dobra, ale podejmę się tego wyzwania. Myślę, że na pewno dam sobie radę.
No dobrze, to zapraszamy.
Dobra, to lecę już tutaj. Ej, on mówił, że to może być niebezpieczne, ale mam nadzieję, że jakoś sobie poradzę. O, ej, ki, ki, kim ty jesteś?
Co ty tu robisz?
Ja chciałbym otworzyć tą skrzynkę, tam są chyba diamenty, które będę mógł wydać na mieszkanie.
Pozwolę ci tylko, jeśli odpowiesz na moją zagadkę.
No, no dobra.
Słuchaj, mam kwadratową twarz i jestem zielony. Jeśli podejdziesz zbyt blisko, usłyszysz syk i wybuchnę. Kim jestem?
Ej, widzowie, wiecie, o kim on mówi? Napiszcie w komentarzu, macie trzy sekundy. Dobra, widzowie dobrze odpowiedzieli. Ja myślę, że odpowiedź to Creeper.
Nie miałeś na to odpowiedzieć.
Co? Ale jak to? O, ej, on mnie bije! Nie, kurczę, ja nie mogę. Ej, dobra. O, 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 ej, ty miał diamentowy miecz, kurczę, tutaj bogol taki trochę. Ej, ale co to w ogóle było? Dobrze odpowiedziałem i nie mogłem otworzyć skrzynki. Nie zachowujcie się tak, widzowie, bo to bardzo nieładnie. Dobra, mamy tutaj diamenty, ej, mamy równo dwieście. Dobra, kupmy już sobie tutaj to trzecie piętro, rzucamy diaksy. Wow, dobra, mamy klucz na następne piętro, super. Czego się nie robi tutaj dla fajnych widoczków z najwyższego piętra. Dobra, wchodzimy, ej, już widzę ściany z diamentów, ale tu musi być pięknie. Wow, ej, mamy beacon, tutaj kamery są nawet. Ej, ciekawe kto przez nie patrzy, mam nadzieję, że tylko ja. Ej, podejrzanie oni wyglądają, dobra. O, tutaj mamy diamentowe rzeczy, dobra, weźmy je sobie, ubierzmy i tutaj, ej, mamy dwa diamentowe miecze, możemy na dwie ręce tutaj lecieć. Ja, jak Dwu, dwuręki bandyta normalnie. Dobra, weźmy sobie tutaj to, ustawmy. Wow, a co to jest za obraz? Ej, tutaj Luczek patrzy na Pimpka jakimś, jakimiś super okularami i widzi go w, realistycznie tutaj w prawdziwym życiu. Ale to wygląda super. Ej, Luczek ma tyle tajemnic tutaj w głowie, to jest naprawdę niepojęte. Ej, tu są jeszcze ender chesty. Ale dobra, ja mam tutaj jedną wątpliwość, bo przecież jest jeszcze jedno piętro. Chodźmy na nie zarobić. Będziemy potrzebowali stu tysięcy diamentów. Skąd ja tyle wezmę? Widzieliście wcześniej taki pokój w tym sklepie? Dobra, chodźmy tam szybko. Halo, panie właścicielu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, czy jest jeszcze jakiś pokój? Bo ja musiałbym zarobić sto tysięcy diamentów.
To nie u nas takie rzeczy, u nas można zarobić maksymalnie dwieście diamentów.
Ale co pan gada? No nie, ale na pewno?
Nie ma takiej opcji.
No dobra, no to do widzenia. Ja i co ja teraz zrobię? Jak ja mam się dostać na sekretne piętro? <laughs> Co ja teraz zrobię? Ej, Pi- Pimpek? Halo, cześć Pimpek.
Siemka, Blop. Co tam u ciebie?
Wszystko dobrze, tylko kurczę, nie mam gdzie zarobić stu tysięcy diamentów, żeby kupić sekretne piętro tutaj w głowie Luczka.
Słuchaj, wiesz co? Mógłbym cię tam w sumie zabrać, ale obiecaj mi, że Luczek ni- o niczym się nie dowie.
Obiecuję ci, naprawdę.
Ale serio nic nie powiesz?
No obiecuję, tutaj widzowie, trzymajcie mnie za słowo. Naprawdę nic nie powiem Luczkowi.
Żeby się widzowie nie wygadali.
Oj, widzowie się nie wygadają, oni są grzeczni. Dobra, chodźmy już, bo jestem ciekawy, co ukrywa Luczek na tym sekretnym piętrze. W ogóle gdzie ono jest zamaskowane? Gdzieś na górze, czy o co chodzi?
To jest tajne miejsce. Znajduje się ono tutaj.
Ej, naprawdę ono było cały czas pod moim tutaj nosem. Pod latarnią najciemniej, jak to mówią Pimpek. No dobra, ja idę zobaczyć, co tam jest i trzymaj się.
No dobra, to papa.
Cześć Pimpek, dziękuję ci bardzo. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i komentarz. Napiszcie, jak myślicie, co tam jest. Dobra, schodzimy, uwaga, uwaga. Ej, co? Nederytowa zbroja i... Ej! Już znam tajemnicę Luczka. Luczek tak naprawdę jest kotem. Co?